trzydziestego pierwszego stycznia odbędzie się długo wyczekiwany finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i podobnie jak większość wydarzeń tego typu odbędzie się w formie online. Co roku Policzanie wspierali orkiestrę podczas licytacji i zabawy w sali kinowej Miejskiego Ośrodka Kultury, lecz w tym roku wszystko odbędzie się zupełnie inaczej.
Proponujemy Państwu miejsce, Ośrodek Kultury jako miejsce, gdzie będzie można odbierać, kupić gadżety wośpowe. Sztab Orkiestry w Jasienicy przekaże tutaj do ośrodka kilka takich, czy kilkanaście takich gadżetów, które otrzymał ze sztabu z Warszawy. Wiem, że będą całe wypiekane ciasta i będą łączone w jakieś paczki przygotowywane do odbioru.
Ponieważ tegoroczny finał odbędzie się online i wszystkie występy będą transmitowane na żywo z Warszawy, w Miejskim Ośrodku Kultury nie odbędą się koncerty. Nie zabraknie jednak wolontariuszy z puszkami, których będzie można spotkać na ulicach miasta.
Jesteśmy też miejscem, gdzie będą mogli się ogrzać wolontariusze. Wiemy, że jest ich sześćdziesięciu. Będzie na nich czekał ciepło, będzie na nich czekała ciepła herbata, a także jakiś ciepły posiłek, żeby w ciągu tego całego dnia kwesty mogli się tutaj u nas ogrzać.
Hasło przewodnie dwudziestego dziewiątego finału WOŚP to Gramy z głową i skierowane jest do oddziałów dziecięcej laryngologii, otolaryngologii i diagnostyki głowy. Finałowa transmisja będzie trwać nieprzerwanie aż dwadzieścia siedem godzin. Rozpocznie się w sobotę trzydziestego stycznia koncertem Piotra Bukartyka i zakończy w niedzielę o północy. W finałowym studiu zagrają między innymi Krzysztof Zalewski, Kwiat Jabłoni, Zenek Martyniuk oraz Dżem.